O, a tu można zobaczyć powód powstałych bagien. Przybliżę, mimo utraty jakości. Ale robótka jest solidna. Solidna. No i dzięki tutaj panu Bobrowi, dziki się przygląda, powstały te oto rozległe bagna, które tam się ciągną potem na lewo i wzdłuż, tak jak widzimy, przebijające się światło, ciągną się, a poniżej poziom jest trochę mniejszy. O około metr spiętrzył tu wodę. Taki obrazek. Mnóstwa życia przez to dał innym organizmom, jak słychać. Ale też wodę, której tutaj no wszędzie jest sucho, wszędzie. Tutaj jest woda. Dziękujemy, dziękujemy panu Bobrowi. Ale robótka. Nie mała. Pozdrawiamy z lasu.